Ja to wiem, ja to wiem, to widziałem i słyszałem. Ja to znam i poznałem, z góry nie obiecywałem. Kiedy zacząłem, tak dawno to już było. Od tamtej pory to jeszcze się nie zmyło. Niech to trwa bardzo wiele lat, dużo ład i nakładek do rewelki, póki nie dziadek. Dobrze, że mój rap to nie podatek, bo byłby wysoki, jak melodycznie głęboki. Nie łapię jeszcze bloki, wchodzę pod górkę nie soki. I tak dążę i dążę, coraz większy zachwyt nie amoki. Z podwórka to idzie i daleko to dojdzie. Kwestia lat i mój materiał rozporządzę. Na goślińskiej scenie wraz MGC rządzę. Tu chodzi o respekt, a nie o pieniądze. Pieniądze to rzecz nabyta, a władza to naprawdę mityta. Jestem indywidualistą i mam ambicje. Jedna z tych myśli to pierdolić policję. Nikt nie zatrzyma mojej mowy. Jestem na każdą ripostę gotowy. Pierdolę tych, którzy naprzeciw mnie knują zbrodni. Nie leżycie mi na sercu, bo jesteście niewygodni.
Jeszcze raz, jeszcze raz i jeszcze jedna płyta. Simon pozdrawia i się wita. Docenia elita, tak doceniają to rap gówno. Stoję z braćmi równo, albo stoimy razem, rozpierduchę robimy. I co dalej kminimy, i co dalej? Bawisz się na wiksie, więc zaszalej. Zrób to dalej, pokaż klasę, nabierz masę. To nie walka o kasę, tylko honor i szacunek. Każdy obrał swój kierunek, za który jest rachunek sumienia. Uważaj, co wychodzi z cienia, bo dosięgną cię silne uderzenia. Posłuchaj uważnie tego brzmienia, nasz drogi słuchaczu. Słuchaj i posłuchaj i to rozważ. Chciałeś szczerej prawdy, więc ją masz. Jestem ciekaw, czy na ulicy radę dasz, bo my z wielkim trudem, ale radę dajemy. My i tak bardzo dobrze o tym wiemy, że jak będzie trzeba, to każdego przeciwnika zjemy. Jestem pewien siebie i z pewnością kieruję te zdania do ciebie. Mnie tu wszystko jebie albo pierdoli, każdy robi to, co woli. Taki przykład mojej doli, taki przykład mojego ciężkiego charakteru. Posłuchaj teraz, co na winie malowany bandzior przyjacielu.
Malusz szaleje, szaleje, frajera zawsze w mordę leje. Znowu rozpierducha, coś się kurwa dzieje. Dzisiaj wspólnie nagrywamy, razem z Grekiem namiatamy. RWP i MGC, nie każdy myśli co chce. Wyjdzie z tego coś dobrego, kawałek rapu kozackiego, na 100% prawdziwego. Jeśli kurwa coś przeciwko masz do tego, to bujaj węża kolego. Dzisiaj zapodaję znowu, jestem dumny z tego. Posłuchaj głosu mego, może trochę bandziorowatego, ale nie pospolitego, jak wróble co siedzą na dachu. Trzymaj się Simon brachu, na pewno nie będzie obciachu. Gdy wyskoczymy kiedyś na żywo, sukcesu będziemy zbierać żniwo. Łańcucha najmocniejsze ogniwo, jak zawsze dobre zimne piwo. Tak dobrego rapu nigdy za wiele. Trzymajcie się przyjaciele, a kogo zawsze będziemy jebać? Takie kurwy dołem, my zawsze do góry z honorem na czele. Nie zaprzeczaj, bo cię w mordę strzelę. Pierdolimy policję zgodnie jak komerę. Wiemy jaka różnica między hip-hopolowcem a raperem. Prawdziwym namiataczem a pozerem.
MGC, RWP, siema, Rafik wita się, to nie sen, to ja wiem, znowu przepizgany dzień. Czwarty głos daje wiem, czwarty głos rozpierdala, nie zna tego żadna skala. Jak chili dopierdala, zmiata jak tsunami fala, frajer niech się trzyma z dala. Tu honorowa warta, każdego wersu warta. Nie mieszczą mi się w głowie, więc nie skończę w połowie. Każdy z nich to wie, nawijam, bo lubię. Pod ziemią, nie w klubie, w TTK na próbie, na kolejnej domówie. Wiem, się nie gubię i nie będzie inaczej, pasuje? No raczej.
Ja byłem raperem i jeździłem rowerem, a składak nie był mój i będę mieć gnój, bo policja mnie ścignęła i miałem 200 mandatu, a ja im nasrałem prosto w ryj.
Szymon, masz takie
Powiedziałem, ty jebany żołdaku, ty mój dzielnicowy, ty chuju jebany. Obtośtaj mi gnoja i zrób mi pałkę i sał, sał go, kurwa jebany chuj.